Ostatniej konkurencji polega na tym, że zawodnicy, którzy startują później, mają szansę ocenić warunki pogodowe, również trudność akrobacji, która jest do wykonania, bo każda wiązanka w każdej konkurencji jest inna, więc są czasami trudne momenty przejścia z jednej figury do drugiej i ktoś, kto startuje później, ma szansę zobaczyć, jakie błędy popełniają inni. Tej szansy nie miałaś. Tej szansy nie miałaś, ale okazuje się, że, że to być może, że pokazałaś klasę również w wiązance finałowej, spowodowało, że twoi rywale zostali po prostu obezwładnieni jeszcze przed lotem, prawda? Już widzieli, że tak świetnie poleciałaś, więc oni mają już niewiele do powiedzenia. Szanowni Państwo, to, co, czego dokonała Patrycja, jest efektem bardzo, bardzo wielu lat pracy, bo jeżeli pomyślimy sobie, dzisiaj mamy dwa tysiące dziewiętnasty rok, rok sukcesu Patrycji, a zaczęłaś latać w dwa tysiące jedenastym, tak, więc trzecie Mistrzostwa Świata, ale z tego wynika, że osiem lat wytężonej pracy, niemalże cały sezon Patrycja, jak tylko jest pogoda, przyjeżdża na lotnisko i trenuje. I to z całą pewnością jest również zasługa taty. Miałbym prośbę, niech tata powie, jak to było, co się działo w sercu taty przez ten tydzień.